Witam was bardzo serdecznie, z tej strony TheVegath.
I Marych.
No, tutaj coś tam się... Ej, co? Zgliczowało mi się to! No, dobra.
O. Właśnie pojawił nam się komunikat, że z której strony świata przychodzą gobliny. Właśnie już słychać muzykę.
I co się z nimi zabija, tak?
Więc... No i
Wow, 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 co to jest?
to są takie jakby bossy. Taki boss, nie wiem jak to powiedzieć.
A da się go zabić?
No. Nie, nie da się, wiesz? Nie, da się. Ich jest około 100.
I co, trzeba ich zabić wszystkich?
Będziemy mieli komunikat, kiedy będą pokonani. A fajnie było, jakby harpun wleciał.
Spiky ball jakiś wyleciał mi.
Au.
Aha, no, to przez ten czas chciałbym wam troszeczkę powyjaśniać na temat moich odcinków, ponieważ jak możecie zauważyć, nie ma ich przez jakiś czas. Dobra, idę coś tam pomóc. Jeżeli patrzycie na fanpage'a, albo po prostu na YouTubie mieliście komunikat, tak jak mogliście tam zauważyć, bądź też nie.
Fuck.
Moja mama wraz, właściwie teraz to też z bratem są chorzy, znaczy obecnie już nie, ale byli. No i dlatego tych odcinków nie było. Nie mogłem nagrywać, tutaj za bardzo im przeszkadzać. Więc dlatego nie było odcinków. Teraz postaram się dosyć regularnie wstawiać odcinki. Będzie parę zmian, ponieważ gdzieś tak za miesiąc planuję zakupić Avermedię, czyli będą lepsze gry nagrywane oraz...
Lepsza jakość gier, bym powiedział.
Co?
Że lepsza jakość.
Nie, to nie będzie lepsza jakość.
No jak? No lepsza jakość.
No nie, to 720 będę nagrywał nadal.
No dobra, no ale lepsza jakość w sensie, że będziesz miał mniej szlagi. <laughs>
Znaczy to tak. Chociaż przy obróbce to jest to samo, a ja mam 5 HP.
Idę do.
O, już nie. No. Także będę próbował właśnie dosyć często teraz wstawiać odcinki. Lecz no ja teraz będę miał obóz. W poniedziałek wyjeżdżam i w piątek wracam, prawda? Czyli może jeszcze w weekend coś dla was nagram.
Ale ty masz fajnie. <laughs>
No fajnie mam, no.
O fuck ci.
O, też padłeś. Przez te takie gnojki takie latają, te takie kulki.
No.
No, także tak.
Ale się da zniszczyć. O, zabili nam Kalwina.
Więc jeżeli... Myślę, że na pewno będzie więcej League of Legends. O nie. Fuck, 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 fuck. No. Będzie więcej League of Legends, ponieważ właśnie przez tą Avermedię to też będą streamy.
Ej, masz ten?
Więc spoko.
Masz harpun?
Nie mam harpuna.
O.
Harpunu. Nie wiem, jak to się odmienia.
No też nie, ale chodzi. Fuck.
Ej, jakaś gwiazdka mi wyleciała z nich.
Gwiazdka, o! A, to mana.
Oj. Odrodziłem się w domku. Idę walczyć, mamo!
A ja zaraz też tam będę. Co?
Nic. Oj, chyba padnę. Jezu, oni silni są.
No. Fuck.
Muszę ich strzelać tak w łeb. Stąd.
No powiedz to tamtemu.
Oj.
<laughs>
<laughs> Nie no. Ale nie, w sumie w tym odcinku mieliśmy zabrać się za bossa.
No, za Itera.
Ojej, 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 ojej.
<laughs>
Kurde, ciężkie są. Dużo ich jeszcze jest?
Nie wiem. Randomowo. Om nom.
Czyli możemy nawet zabijać cały dzień i nie wiadomo, czy będzie koniec.
Nie no, nie no. Ja. Wiesz co rozrzucaj? To jest piki bola. Gdzie one są? Nie mam.
No ja nie wiem, co to jest w ogóle.
No te kuleczki, co oni wyrzucają.
No kurna, one są naprawdę silne. Te sorkery są silne.
Ale słyszysz? Wyrzucaj te kuleczki te.
Czemu?
No rozrzucaj je, bo one damage zadają.
Ja nie umiem.
To daj mi je. Masz jakieś? Weź mi to.
Mam sporo.
To daj mi.
Poczekaj, idę na górę. Mirror. Magic Mirror? Dobra.
Nie. Spike ball.
Spike Ball. Jest, masz.
Rzucaj. Ale nie tak. Nie rozrzucaj, tylko wyrzuć.
Wyrzuciłem.
Dobra.
Masz je?
No i patrz, co to robi.
O kurna.
Dobra, nawet dużo damage zadają.
No.
O fuck, 6 HP.
O.
Obroniłem cię.
<laughs> Tak jest.
Om nom nom.
Ty, no ale one się tak pojawiają nagle z dupy, tak.
Są sorkery, one się mogą teleportować.
Fuck, nawet nie wiem, ile nagrywam już.
Krótko.
Dobra, ale ja będę chciał... Poczekaj. Jest 16, no to niech będzie do 17:15.
Godzinę?
Co?
No powiedzieli, że jest 16.
Nie, no już jest prawie 17.
O fuck.
Dobra, dobra, dobra. Wy chyba to jeszcze dzisiaj wstawię. Tak myślę.
No. Tylko wiesz co, może nagram potem po raz drugi, bo chcę tego serio bossa pokonać.
Tak. No, no, no. Tak też myślałem.
Bo tak taki cipcie jesteśmy bez żadnych... Bo na razie nie możemy nic zrobić, póki bossa nie pokonamy. Czekaj, Spikeballa.
A jest coś takiego, że na stówę musi wylecieć z bossa?
Jak to?
No czy jest taki temek, że na pewno wyleci z tego bossa?
Tak. Tak. Znaczy, chodzi o to, że będziemy musieli ogólnie tego bossa pokonać 3 razy, nie?
Czemu?
Byśmy mogli sobie zrobić sety i te w ogóle.
Oj.
Nie?
No, no, no.
Sety i ten. I wtedy będziemy...
Ej, rozwalili nam te drzwi.
No to napraw. Rumuny. Fuck.
Padłeś przez wooden arrow.
Zauważyłem. <laughs>
O Jezu.
Pomagam. Plery. Kurde, ile oni jeszcze idą? Tylko czekaj, będziemy mieli tego nowego NPC, będziemy musieli domek mu zrobić.
Te.
No będzie, ja mam pomysł, żebyśmy się w tej górze mogli, ten, która jest obok nas. Żebyśmy się w niej trochę.
Spróbowałem te kuleczki wywalać, ale nie wiem.
Ej, masz harpun?
Ale ja nie wiem jak... Nie, no nie mam.
Powinien harpun dropić. O, to jest mój dead. Fuck, 5 HP, 5 HP. O, padł.
Nie, no nie mam. Nic nie mam takiego. A jak się nazywa? Harpun po prostu?
Tak, harpy, o, przed 2, o, fuck.
Dobra, może to wyleci z czasem.
Bo to ogólnie tylko z nich dropi. Jakby ktoś się zastanawiał, to jem lody. <laughs>
W zimę.
Nie, dobre są. Kawowe. O fuck, leci fireball. Znaczy hazball.
O Boże!
Boże, Boże, Bożenko. Co?
No fuck.
Ta. Dobra, fuck. Dobra. Nie wiem, kurde, ile jeszcze...
Nie no, a jak mogę się uleczyć? Muszę mieć jakąś potkę, nie?
H.
Ha?
Jeśli masz potkę, to H. Albo grzybka, albo nie wiem.
A, no to grzybka miałem chyba.
Bo 15 ci chylnęło.
Ta. Chyba, nie wiem.
3, 3. To grzybek. Albo z nich takie, jak je zabijesz, nie? Takie serduszka mogą wypaść.
Wyleciało mi chyba niebieskie serduszko. O, serduszko wyleciało.
No to je... Co?
Serduszko tu jest jakieś.
No, albo jakaś ma ten, taka gwiazdka to jest ta. To jest na manę. Nie wiem, gdzie jesteś. A, dobra, tam.
Ale już padam.
Dobra, idę po twojego zeta.
Aha, bo ten, w ogóle nie wyjaśniłem w ogóle. W ogóle, dobra. Ciągle mówię
W ogóle nie w ogóle, tak?
w ogóle nie ten.
Bo widziałeś, że oddałem odcinek na 1000 widzów.
No, ogarnąłem i już masz prawie 1500.
Tak, i ja właśnie tak planowałem, słuchaj, że jednak te nagrody to wszystko, to poczekamy jednak do 1500 widzów, ponieważ wiem, przepraszam was bardzo, ale
Fuck.
nie ogarnąłem, a poza tym te pieniądze, bo teraz za bardzo pieniędzy nie mam, te pieniądze co zarobiłem, to nawet na gift coda mi nie starczy, także niestety nie mogę powiedzieć, ile zarabiam, bo no właśnie, nie no ale naprawdę, naprawdę nie mogę powiedzieć ile, bo mi tak jakby zabronili, mam to ogólnie w umowie, no nie, także nie mogę powiedzieć, no nie za dużo tych pieniędzy weszło, ale ja się nie dziwię, słuchajcie, bo no ja jednak tych wyświetleń nie mam jakoś mega, prawda?
Hajs się nie zgadza. Mało. <laughs> What the fuck?
Ale według mnie to i tak dużo pieniędzy mi weszło, ale mówię wam, nawet na gift coda, bo teraz...
Ej, ważne, że ci weszło. Ja bym się cieszył ogólnie. Nieważne ile by mi wysłali, nawet jakby mi grosik wysłali, to bym się cieszył.
A spoko. <laughs> Ale nie, słuchajcie, bo to nawet na gift coda mi nie starczy, bo teraz gift code aż 100 zł kosztuje, to dajcie spokój.
A ile kiedyś kosztowało? 5 dyszek?
No, ja dałem za 5 dych gift coda, tylko że wtedy była jeszcze beta.
O. Ale ty dałeś z strony normalnej? Tej z tej?
Tak, z oficjalnej strony. 5 dych to było.
O.
No i teraz jest drogie, także ja poczekam na 1500 widzów, następną wypłatę mam 15 marca, także myślę, że już więcej pieniędzy będzie za styczeń, bo ja za grudzień dostawałem. I widziałem, że wyświetleń jest o wiele więcej w styczniu niż w grudniu, także będzie więcej pieniędzy, także będzie więcej fajniejszych nagród, także znów mówię, także
Krótko mówiąc, hajs się będzie zgadzał.
krótko mówiąc,
O, ktoś do mnie napisał.
jakby nagrody będą, taki konkurs będzie...
O, jest! Pokonaliśmy ich. Woohoo! Ciesz się, ciesz się. O, zginąłem.
Cieszę się! Daj mi dokończyć.
Czekaj, bo ktoś do mnie napisał.
Także będzie dopiero na 1500 widzów i konkurs. Najbliższy. Nie wiem, dlaczego tak się ciągle wbijam. Coś tracę? Jak tak się wbijam ciągle w nich?
No.
Co?
Życie?
Ale nie, jak padam.
A, to nie. Tylko tam kasa z ciebie dropi, wiesz, to nie Minecraft. O, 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 o. Tia.
<laughs> 6 HP mi zostało.
Dobra, ich już nie ma, nie? Jest good. Idziemy pozbierać nasze dedy, nie? Bo kasa tam trochę podrobiła.
A ja tam nawet nie zleciałem.
Ja też nie.
Także, no to <laughs> po co tam leci?
Myślałem, że tam idzie.
O, tu jest kasa jakaś.
Jak będą goldcoiny, to będzie fajnie. Tylko, no kurde.
O, gold coiny 2.
O, to dobrze.
Ty aż tu wyleciałeś?
No.
Ja.
Tylko ogólnie to harpun by się przydał, bro.
Dzwoni do mnie ten
Kto ten?
UFO.
Oh yeah.
Zapomniałem ustawić na nie przeszkadzać. Dobra.
Co za pech. Idziemy jeszcze na tego bossa?
Nie, słuchaj, to w następnym odcinku już pójdziemy. Chodź, znajdźmy trochę więcej tych ironu. Bo mieliśmy znaleźć.
No, żelazo. Znaczy nie żelazo, srebra.
Do srebra.
To spoczko. Właśnie w podziemiach może być goblin. Uhu.
Gdzie?
Co w podziemiach? Goblin Nie pamiętam nazwy dokładnie, ale Goblin Tinkerer.
Uhu.
On będzie uwięziony, będziemy musieli go rozwiązać.
Rozwiązać.
No, zobaczysz. Jak go znajdziemy.
Nie, ale słuchajcie, ja tak właśnie planuję tę Avermedię. Będę miał no nie wiem, 80%. Także...
Pieniążki z partnera pójdą na Avermedię. Uhu.
No właśnie nie. Bo mam urodziny.
Ej, dobra, chodź do czerwonego teamu.
<laughs> Mam urodziny za miesiąc, więc...
Farmazon. <laughs>
Co farmazon? 26 marzec. A dzisiaj jest 23. No to za miesiąc...
Marzec?
Za miesiąc i 3 dni.
<laughs> Spoczko, spoczko. Wiesz, że sobie jaja robię.
Tak, na pewno z partnerstwa bym wyciągnął 450 zł.
No wiesz, wszystko jest możliwe.
Połowę mam już odłożoną, a połowę nie.
Ła. Oho. Pójdziemy sobie tutaj. Gdzie trapaj?
Woohoo!
Patrz.
Co?
Ła.
Hehe, padasz. Ej, chodź, bo tu jest strasznie.
Szukaj. Ty jesteś straszny. O fuck, traktor.
Goblin uwięziony!
Gdzie? O, mówiłem ci o nim. O.
Shop?
No.
Co on tam ma?
Te Rocket Bootsy się nam przydadzą i Tinkerer Workshop ci powiem.
Aaaa! Aaaa!
Ci powiem, że Tinkerer...
O, Life Crystal mój.
Mój, teraz mój.
Nie, teraz mój.
Fuck. Nie, bo to ostatni.
Nie, bo ty właśnie miałeś ostatni. Ty...
Chciałeś walkę z bossem? Mamy walkę z bossem.
Czemu?
Peter Eye of Cthulhu się chce z nami przywitać.
A ja go nie chcę się z nim witać.
Ale musimy.
Ale ja się nie chcę.
Ale musimy, ale to będzie łatwe. Chyba że, no, nie przygotowaliśmy sobie rzeczy.
Dobra, ale ja chciałem kupić te Rocket Bootsy.
No to musimy mieć 5 gold coinów. Dobra, dawaj, rób cięcie.
Ja mam 3.
Widzimy się na górze. Być może będziemy walczyć z tą cipcią. O, Life Crystal.
A, bo to jest na górze. Nie robię cięcia.
Nie robisz?
Po co?
No bo on zaraz będzie Eye of Cthulhu spawny, czegoś tak.
No to co?
I spłoniemy.
Tutaj?
Tak, tutaj spłoniemy. Nie no, na górze. Pewnie jak się zespawnimy, to on będzie.
To jest koper?
Tak.
LOL! Tam byliśmy tu.
Tu już byliśmy.
Czaj F9. Okej.
Co daje F9?
No, zmianę koloru światła.
Czemu tak?
Bo ostatnio się tym podniecałeś, pamiętasz?
No wiem. Ui.
Ach, jestem ciekaw, kiedy te w Cthulhu się zespełni.
A to tutaj na dole, czy gdzieś na górze?
No Boże.
Co to tak ładnie gra?
To moja mamusia dzwoni.
To odbierz.
Nie chce mi się.
Posłuchamy. <laughs> Tramwaj jedzie.
Ale szybko.
Bam, bam, bim, bom, bam, bom. Bam, bim, bom, bam, bom, bim, bom, bam, bam, bam. Zawalczmy z bossem.
Co ty robisz? No to dobra, no to w następnym odcinku, nie? Tutaj jeszcze chwilę.
A, dobra, to następny.
Dobra, <laughs> poczekaj chwilę.
Wycisz się.
Mama, nagrywam.
<laughs>
Dobra.
Mama, nagrywam!
Ale mama, ja nagrywam.
A to co to?
Demoni. To jest to, co kamiennym wykopałeś.
Wiem, bo jestem dobry.
Derpie. Czy nie kamiennym, Jezu, kamiennym. Koperowym. Pierdziele kamiennym. Dobra, szukamy.
Wii, pu!
O. Co tam jest? Masz jakieś pochodnie?
Dużo diamentów.
Masz pochodnie?
Mam.
Masz.
No, mówię, że mama, ty.
Chapaj, chapaj, chapaj.
Ja chcę wakacje!
A. Co chcesz?
Wakacje.
A, myślałem, że powiedziałeś, że chcesz rotację.
Chcę wakacje, chcę wakacje.
Dużo rotację. Dobra, ile już nagrywamy, wiesz coś na ten temat?
Jeszcze 4 minuty, 5 minut. Nie. 8 minut. Bam, bam, bam.
Nie kop, nie pokop, tak. To zaczekaj na...
Nie, bo ja chcę się... <laughs> Dobra. Tam coś jest, widzę coś. Widzę coś.
Pochodnia. O.
Nie, ta skrzynka złota.
Gdzie?
O tutaj!
Uuu. No nie, pierwszy. To jest, co było?
<laughs> Magic Mirror.
Daj mi jedno, ty już masz.
I jakieś Invisible Potion.
Daj mi. Daj mi Magic Mirror.
Masz.
O, tak. Wracam na górę?
O, mamy fajny itemek na bossa.
Jaki? Uuu.
No. No, że daje 20%.
Zaraz się utopisz.
O kurde!
Dobra, ej, ja wracam na górę.
Ej, ty masz zeza?
Co?
Nie, nie wiem.
Dobra, ej, ja wracam na górę.
<laughs> Zobacz, jaka potka tam jest, weź ją. Jak ja mam wrócić na górę?
Archery. Masz Magic Mirror przy sobie?
Mam.
No to użyj. Fuck. Ej, walczymy od razu. Chodź.
Co? Serio?
Przesrane. No nie widzisz, coś pojawiło? O, fuck.
Dobra, to widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
No dzięki, ja walczę z bossem.
Trzymajcie się, cześć.
Siemka.